W hali Arena Kalisz odbył się Kongres Świadków Jehowy, który trwał przez trzy dni.
Trzy razy w roku się spotykamy. Są to dwa zgromadzenia jednodniowe, no i takie większe kongresy letnie jak te, trzydniowe. W Polsce takich kongresów odbywa się około trzydziestu jeden tego lata w dwudziestu dwóch miastach.
Nie poddawaj się to hasło przewodnie tegorocznego spotkania.
To myśl przewodnia. Dzisiaj wiele osób przechodzi wiele rozczarowań, trudności życia codziennego, a Biblia zachęca nas do tego, aby się nie poddawać. I właśnie na tych kongresach będziemy się, uczymy się tego właśnie, jak już dzisiaj prowadzić szczęśliwe życie, no i jak z nadzieją patrzeć w przyszłość.
Program obfitował w liczne przemówienia, wywiady oprawione materiałami multimedialnymi. Poruszane były takie tematy jak między innymi jak dbać o osoby samotne i starsze lub jak zacieśniać więzi w małżeństwie.
Wszystkie te punkty, o których jest tutaj mowa, nawiązują właśnie do tego hasła. Nie poddawaj się w różnych dziedzinach. Na przykład w dniu wczorajszym mówiliśmy o tym, aby nie zniechęcać się w działalności, którą, z której są znani świadkowie Jehowy, czyli głoszenie od domu do domu.
Tym razem w spotkaniu udział wzięło około trzech tysięcy osób z Ostrowa, Kalisza, Turku, Grabowa nad Prosną, Jarocina, Pleszewa i okolic.
Wczoraj było sto osób mniej. Spodziewamy się, że dzisiaj po południu będzie jeszcze więcej osób. No i w niedzielę zazwyczaj jest jeszcze większa ilość obecnych.
Jednym z ważniejszych punktów był chrzest nowych współwyznawców. Podczas kongresu ochrzczone zostały dwadzieścia cztery osoby.
Jest to wybór osobisty takiej osoby. Przed przystąpieniem do chrztu taka osoba musi zdobyć pewną wiedzę, uwierzyć w to, pokochać Boga. Wtedy oddaje się Bogu w modlitwie, składa takie osobiste przyrzeczenie, a, a następnie potwierdza to swoim chrztem wodnym publicznie, co dzisiaj będziemy tego świadkami.
Pan Patryk z Kępna i pan Tomasz z Kalisza przygotowywali się do chrztu kilka lat.
Zajęło mi to około trzech lat poznanie prawdy, tych, tych biblijnych zasad i w miarę, w miarę czasu, gdy je wdrażałem w swoje życie, no, zostało to uwieńczone dzisiejszym chrztem.
Chcę naśladować Jezusa. On kiedy pojawił się tutaj na ziemi, to też oddał się Bogu, stawił się do dyspozycji, usymbolizował to chrztem w wodzie i yy, mam podany ten wzór i chcę być posłuszny, tak jak Jehowa powiedział, tak chcę też czynić.